Chciałbym podziękować wszystkim, z którymi współpracowałem w tych wyborach i w tym, w tym sztabie, który tworzyliśmy. To nie jest łatwe wyzwanie, o tym wspomniał Janek. Jako jedyni pracowaliśmy w formule Komitetu Wyborców. Jako jedyni w tych wyborach nie mieliśmy partii. Jako jeden z dwóch komitetów, moim zdaniem, ogólnopolskich nie mieliśmy finansowania ani z kraju, ani z zagranicy. Zwróćcie uwagę na to, że wszystkie inne komitety były albo subwencjonowane z budżetu, albo też finansowane z Parlamentu Europejskiego, co rodzi wątpliwość, czy wybory powinny być finansowane z zagranicy. Wiemy dobrze, że kilka komitetów nigdy by nie powstało, gdyby nie to, że były finansowane z Parlamentu Europejskiego. My działaliśmy za swoje pieniądze i to jest relatywny sukces, co osiągnęliśmy, ponieważ byliśmy w tej kampanii widoczni, tak jak osiem pozostałych komitetów, mimo że działaliśmy wyłącznie za własne, skromne, wdowie grosze. Więc dziękuję tym wszystkim, którzy pracowali społecznie w naszym komitecie. Osobom najważniejszym, czyli Witkowi Tumanowiczowi, pełnomocnikowi wyborczemu i Michałowi Melonowi, tu stojącemu skromnie z boku, pełnomocnikowi finansowemu. Bez tych dwóch osób nie byłoby naszego komitetu. Oni wzięli na siebie największą odpowiedzialność, z jednej strony za sprawy prawne i rejestracyjne, z drugiej strony za finanse. Finanse, których w naszym komitecie nie było, a więc trzeba było ich tym skrupulatniej pilnować. Także brawa dla Michała i dla Witka. Następnie chciałbym podziękować wszystkim wolontariuszom, którzy tworzyli nasz sztab, w szczególności tym, z którymi pracowałem na co dzień. Jerzemu Wasiukiewiczowi, członkowi Rady Decyzyjnej, który skromnie codziennie wykonywał swoją pracę, nie zabiegając ani o rozgłos, ani o to, żeby ta praca była podpisywana jego nazwiskiem. Paulinie Małyszek, która tutaj stoi i zorganizowała nasze biuro prasowe. Mateuszowi Marzochowi, którego nie ma z nami, ponieważ pracuje dzisiaj w komisji, tak jak wiele naszych koleżanek i kolegów. Piotrkowi Filipkowi, który do ostatniej chwili różne rzeczy także związane z wieczorem wyborczym załatwiał i nie wiem, czy już do nas dotarł. Jest z nami? Nie widzę go jeszcze. Wreszcie Filipowi Akadowi, który pomagał przy organizacji finansów i wielu, wielu innym osobom, które pojawiały się w naszym biurze. Chciałbym powiedzieć też, że ta praca była wykonywana we wszystkich okręgach. trzynaście okręgów wykonywało tą samą pracę, którą my w Warszawie. Nie znam wszystkich waszych nazwisk, więc nie będę ich wymieniał, ale chciałbym to podkreślić, że bez waszej pracy w stolicach okręgów wyborczych nie byłoby naszego komitetu, nie byłoby zarejestrowanych list, nie byłoby wyniku. Nie byłoby, jak wspomniałem na początku, setek tysięcy Polaków, którzy uwierzyli, że warto powierzyć nam swoje zaufanie. Także dziękuję serdecznie wam wszystkim, dziękuję działaczom Młodzieży Wszechpolskiej, dziękuję działaczom Obozu Narodowo-Radykalnego, Unii Polityki Realnej, Ruchu Wolności, Niklota, wszystkich innych organizacji ogólnopolskich i lokalnych. Po pierwsze, to jest początek drogi. To, co mamy za sobą, to jest dopiero początek naszej drogi. Zaczęliśmy nieco ponad rok temu. Zaczęliśmy pracować jako samodzielne środowisko. Zebraliśmy siły narodowe na nowo. Zebraliśmy się pod własnym szyldem, szyldem nie nowym, szyldem, który ma ponad sto lat, szyldem, na który warto pracować.
Dziś, e, poza tym, że e, oglądamy wyniki swojej pracy, że cały kraj dziś wie o tym, że narodowcy wystawili swój własny komitet, dziś doszło też do wydarzenia, e, które jest jakimś zwiastunem radykalnej zmiany, o jakiej mówiliśmy. Pamiętam, jak od kilku lat zbieraliśmy się, od wielu lat zbieraliśmy się trzynastego grudnia pod domem generała Jaruzelskiego, żądając sprawiedliwości, której nie mogliśmy się doczekać. Dziś tym zwiastunem radykalnej zmiany jest też to, że generał Jaruzelski odszedł. To początek, to pewien znak, który pokazuje, że dzisiejszy dzień nie jest przypadkowy, że radykalna zmiana nadchodzi, że być może dzisiaj inni w pewnym stopniu korzystają z nastrojów, które przez ostatnie lata budowaliśmy, dzięki Marszom Niepodległości, dzięki naszej pracy. Natomiast radykalna zmiana nie dokona się sama. Ta radykalna zmiana wymaga naszej pracy. I sądzę, że jesteśmy jednym z niewielu środowisk zdolnych wykonać tą pracę i gotowych do jej wykonania. Do tej pracy was zachęcam i tą pracę będziemy wykonywać.